Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z kosmetykami, którymi pielęgnuję swą twarz. Ostatnio przeczytałam tą książkę w zasadzie jednym tchem, bo jak jechałam do Warszawy, to za jednym zamachem ją przeczytałam. Tą książkę Madame Chic czy Chic, którą Wam pokazywałam w zakupach, ponieważ ja ją dostałam w prezencie urodzinowym. Naprawdę bardzo ona mi się spodobała i chca-, chciałabym się nią zainspirować i ograniczyć rzeczywiście zarówno stosowanie kosmetyków, ilości w zasadzie tych kosmetyków, jak i ciuchów, a także rzeczy po prostu różnych przedmiotów, które otaczają mnie w moim domu. No i dzisiaj chciałabym Wam właśnie pokazać, jak wygląda pielęgnacja mojej twarzy. Staram się teraz ograniczyć do dwóch kremów, nie do, nie do tak jak kiedyś do trzech czy czterech, które kupowałam, bo była jakaś promocja. Staram się kupować kosmetyki, te, które mają rzeczywiście dobre recenzje na wizażu, bądź które, z którymi mam miłe wspomnienia, które już wcześniej stosowałam. I teraz na tą chwilę do oczyszczania twarzy stosuję mydło. Ja akurat mam w takim pojemniczku plastikowym, które u mnie zawsze leży. Stosuję takie mydło siarkowe. Och, leci mi, bo nie zauważyłam, że tam trochę mydła z wodą się zmieszało. Stosuję to mydło siarkowe. Niestety nie mam opakowania, ale znalazłam informacje, które były w internecie i to mydło reguluje pracę gruczołów łojowych i wydzielanie sebum, wspomaga redukcję trądziku, działa antybakteryjnie, łagodzi stany zapalne skóry, pomaga zachować oj, naturalne P H, delikatnie oczyszcza, nie podrażnia, nie uczula i pozostawia skórę czystą i zdrową. Ja rzeczywiście muszę się z tym wszystkim zgodzić, ponieważ ja od jakiegoś czasu już stosuję to mydło, jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, ponieważ rzeczywiście moja skóra się znacznie poprawiła. Tak jak mówiłam Wam we wcześniejszych filmikach, nie wiem, czy te osoby, które oglądały, to już wiedzą, ja miałam trądzik na plecach i stosowałam Benzacne na plecy, a Acnederm na klatkę piersiową. Już jakiś czas nie stosuję, ponieważ Acnederm w ogóle odstawiałam w trakcie, ponieważ mimo tego, że go stosowałam, czy mimo to, że stosowałam tą maść, to nadal mi wchodziły pryszcze, więc odstawiłam szybko. Ale Benzacne zaczęłam również stosować na klatkę piersiową i rzeczywiście ta maść pomagała. Ja już skończyłam tą kurację, w zasadzie skończyła mi się ta maść i zaczęłam tylko używać tego mydła siarkowego i rzeczywiście nie, występ-, nie wyskakują mi absolutnie żadne nowe pryszcze. Abs-, z-, pryszcze, zaskórniki. Nie wyskakują zarówno na twarzy, bo również na twarz używam to mydło, jak i nie wyskakują na dekolcie ani mm, na plecach. Także ja naprawdę jestem z tego mydła bardzo zadowolona. I tak jak ja Wam mówiłam wcześniej, ja zakupiłam go W kosmetycznym sklepie na, na naszym tutaj targowisku, czy też bazarze nieopodal domu. Za fantastyczną cenę, chyba czterech, już teraz nie pamiętam, ale chyba jakoś około czterech złotych, a wszędzie widzę, że powyżej siedmiu ceny nie schodzą. No i jestem ogólnie bardzo zadowolona z tego mydła. Przede wszystkim dlatego, że rzeczywiście jest skuteczne. Po drugie jest wydajne. Po trzecie zapach nie, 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 nie przeszkadza mi absolutnie w żaden sposób. No i po, po nie wiem, czy powiedziałam po trzecie już, czy nie, po, czy, po, po, <laughs> kurczę, nie wiem, czy po której już powiedziałam wcześniej. W każdym razie po czwarte działa. Działa, oczywiście działa i jestem naprawdę z niego zadowolona, także jeżeli borykacie się z delikatnym trądzikiem, jeżeli chcecie delikatnie oczyścić, oczyścić swoje plecy, dekolt yy, czy też twarz, to polecam Wam serdecznie, yy, żebyście wypróbowały, czy wypróbowali yy, to mydło. Ja naprawdę jestem z niego zadowolona, ponieważ czytałam też w niektórych komentarzach, że to mydło wysusza. U mnie naprawdę absolutnie nie wysuszyło skóry. Nie wiem, czy dlatego, że stosuję mm, później e, produkty mocno, czy też no mocno, raczej mocno nawilżające, e, czy po prostu nie, nie wysusza e, mojej skóry. Ja mam skórę mieszaną, nie wiem. W każdym razie naprawdę jestem z niego zadowolona i e, absolutnie nie wysusza, fantastycznie oczyszcza e, moją skórę. Także ja Wam również e, chciałam polecić przy okazji e, dzielenia się z Wami moimi, mm, moją pielęgnacją skóry. Dobrze, następny produkt to kolejny, kolejna rzecz do oczyszczenia. Jest to płyn micelarny do demakijażu i tonizacji twarzy, twarzy i oczu. Ja mam do skóry wrażliwej, jest to firma Be Beauty z Biedronki. Ja również miałam płyn micelarny, no wiele już płynów micelarnych używałam, zaczynając właśnie od tego. Miałam również A A, Bourjois czy Bourjois, i również miałam Biodermę, zarówno, zarówno tą do skóry wrażliwej różową, a także miałam tą zieloną, z tego co pamiętam jest to do skóry mieszanej. Ja naprawdę między tym płynem do, do zmywania makijażu, czy też tym płynem micelarnym, a płynem micelarnym z Biodermy, nie widzę w ogóle absolutnie żadnej różnicy. Nie wiem, czy widzicie różnicę, jeżeli tak, to dajcie mi znać jaką, bo no nie wiem, naprawdę nie widzę absolutnie żadnej różnicy. Zastanawiam się, czy na przykład gdyby przelać, <laughs> przelać ten produkt do, do butelki Biodermy, czy rzeczywiście te komentarze dotyczące tego produktu na przykład nie byłyby lepsze tych osób, które dały komentarze negatywne. Bo czasami wydaje mi się, że po prostu nawet nie chcemy sięgać po te tańsze kosmetyki, bo z góry jesteśmy uprzedzeni, a jednak naprawdę czasami warto wypróbować. Także ja również jestem bardzo z tego produktu mm, zadowolona i tym teraz aktualnie zmywam, e, zmywam e, makijaż. Najpierw stosuję to mydło, a później to, co się jeszcze nie doczyściło, nie domyło, to y, stosuję, y, traktuję w zasadzie tym płynem micelarnym.
Dobrze, jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, to y, używam również toniku, toniku ziołowego, y, bo jak zmywam makijaż i y, używam tego płynu micelarnego, to on już dodatkowo tonizuje skórę, więc nie, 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 na, nie nakładam również tego toniku. Y, więc y, jak wstanę, to myję twarz oczywiście tym mydłem siarkowym. Niektórzy zauważyłam, że nie używają, w ogóle nie myją mydłem twarzy, tylko tonizują i nakładają makijaż. Ja jednak również czuję się czysta, jak mogę się cała dobrze doczyścić wodą z mydłem. Także ja używam najpierw mydła, później um, używam tego toniku nawilżającego Lukrecji Gładkiej z firmy Fitomed, z którego jestem naprawdę niebywale zadowolona. To jest pierwszy tonik, w ogóle wcześniej nie zwracałam uwagi na toniki. Uważałam, że a tonik tak, no w zasadzie zawsze stosowałam, ale nie zwracałam uwagi, czy są nawilżające, czy oczyszczające i nie, w ogóle nie widziałam też różnicy. A tutaj naprawdę ten produkt nawilża. Ten produkt naprawdę nawilża. Jest on do skóry, co prawda suchej i wrażliwej. Ja suchej skóry nie mam, ja mam skórę mieszaną z tendencją, czy nie, ja mam skórę mieszaną w stronę teraz już normalnej, ale pomijając ten fakt, naprawdę jestem zadowolona z nawilżenia skóry tym tonikiem. Może szata graficzna nie jest taka, taka za ciekawa, w zasadzie bym powiedziała taka z apteczki babuni wygląda, to po tej, przynajmniej po tym zdjęciu, ale naprawdę ten produkt u mnie, u mnie ma bardzo duży plus i jestem naprawdę z niego bardzo zadowolona i zapach oczywiście jest również przyjazny dla mojej skóry. Dobrze, jak już tonizuję twarz, to używam kremu pod oczy. Aktualnie jestem z tym kremem zaprzyjaźniona, w zasadzie no teraz go stosuję, ponieważ zabrałam go mamie, Skin Future dwa w jednym, bezzapachowy krem pod oczy z firmy A A. Wolałabym jednak, żeby nie był bezzapachowy, ponieważ ja lubię, bardzo lubię zapachy i muszę go wykończyć. Jest to krem przeciwstarzeniowy między innymi. Muszę go wykończyć, jestem zadowolona, ponieważ dosyć dobrze nawilża skórę, ale nie mam w zasadzie porównania do innych kremów, więc na, na pewno jeżeli przetestuję inne, to na pewno będzie jakieś porównanie. Teraz się zaczajam, chyba się zaczaję na te żele z firmy Floslek. Jeżeli lubicie te żele z firmy Floslek, to dajcie pod spodem w komentarzach znać, które są waszymi faworytami, ponieważ właśnie zastanawiam się, który, na który się skusić. Dobrze. I następnie, jak już nałożyłam krem pod oczy, to nakładam krem zwykły. Krem intensywnie nawilżający. Akurat naprzemiennie stosuję ten krem nawilżający Hydra Care z firmy Bandi z tym kremem ochronnym z firmy Iwostin z filtrem pięćdziesiąt. I ten ochronny, niestety nie mam ulotki, ale znalazłam informację w internecie. Ten krem z firmy Bandi ma kwas hialuronowy, olej migdałowy, a także witaminę A i E i ma eliminować szorstkość skóry. I rzeczywiście ja jestem z niego zadowolona. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, ja wolę takie bardziej treściwe konsystencje, wolę te produkty, jak są takie tłuste, bogate. Ten produkt jest typowy, typowo nawilżający, jednak staram się, staram się polubić takie produkty, ponieważ no, z tymi tłustymi ciężko moje fluidy, no, fluidy po prostu kolidują z tymi ciężkimi mm, kremami. I ja z tego produktu no jestem zadowolona, ma pięćdziesiąt mililitrów, pompka, fajnie, że pompka. I bardzo ładny, przyjemny, jak dla mnie, bardzo ładny i przyjemny zapach, y, typowo świeży. Nie wiem, czy tam są dodatkowo jakieś cytrusy, jeżeli chodzi o perfum, o, za, o zapach, ale mm, mi naprawdę, mi naprawdę on bardzo odpowiada, bo ja w ogóle bardzo lubię takie świeże, typowo świeże zapachy. Dobrze, i mm, następny to krem, no tak jak Wam mówiłam, naprzemiennie, który, produkt, który naprzemiennie stosuję z tamtym kremem, to ten krem z firmy iwostin Solerin, so, Soler, Solecrin, Solecrin, przepraszam, pięćdziesiąt S P F. To jest krem ochronny do skóry wrażliwej alergicznej i już można go stosować po szóstym miesiącu życia, dlatego również to jest duży plus i jest to krem wodoodporny. Ja bym raczej wersji wodoodpornej nie kupowała, gdyby nie to, że zabrałam go również mojej mamie, bo widziałam, że nie stosowała, a ten ma krem tylko dwanaście miesięcy ważności od otwarcia. Widziałam, że ona już otworzyła, także ja postanowiłam, że go jej podbiorę. No i ja z tego produktu jestem zadowolona, ponieważ już jest to moja nie pierwsza tubka z tej serii, ale wcześniej chyba miałam niewodoodporne, z tego co pamiętam. No i ogólnie no dobrze, dobrze sobie radzi z zabezpieczeniem przed promieniowaniem słonecznym, a poza tym cena jest dosyć kusząca, ponieważ chyba to jest niecałe trzydzieści złotych. Dobrze, jeżeli chodzi o, um, o wieczorną pielęgnację, to zazwyczaj nakładam samoopalacz w kremie do twarzy i ciała z firmy Kolastyna. Wygląda tak. Ja już przetestowałam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, zarówno samoopalaczy, jak i kremów brązujących. Moja, moja miłość w zasadzie do tych produktów zaczęła się w szkole średniej, gdy wszystkie koleżanki chodziły na solarium, a ja nie chodziłam i stosowałam właśnie balsam brązujące i samoopalacze. I mogę Wam powiedzieć, że najmocniejszym, który ja przetestowałam, najmocniejszym z balsamów brązujących jest balsam Dove i on jest nawet często mocniejszy, daje efekt niż gdybyśmy nałożyły samoopalacz. Niestety ten Dove, który był również do twarzy, teraz chyba już nie ma w ogóle tych, Dove, tych, tych kremów Dove z, do twa-, z serii Summer Glow i one w ogóle nie dają takiego efektu absolutnie jak, ten, jak daje ten balsam brązujący. Ten balsam naprawdę daje dosyć mocny efekt, a te kremy w ogóle praktycznie nie działały. Z tego co pamiętam, to dobrze nawet działał dla mnie, znaczy przyciemniał moją skórę Johnson and Johnson z tej serii. Już nawet nie pamiętam, jak ta seria się nazywa, bo ona już była tak bardzo dawno temu. I on dawał naprawdę u mnie przynajmniej ładny kolor, bo ja lubię takie złociste kolory, bardziej złoto niżeli brąz, ale on niestety uczulał moją skórę, także musiałam z niego zrezygnować. W każdym razie teraz mm, wróciłam do kolastyny, bo kolastyny stosowałam, to był mój w ogóle pierwszy samoopalacz w gimnazjum. Tak, koleżanka mi go poleciła i to był mój pierwszy samoopalacz w gimnazjum. Później dopiero zaczęłam w szkole średniej się tym interesować i czytać też składy i ten dihydroksyaceton, czy jakoś tak, nie wiem, w każdym razie, nie wiem, czy to teraz dobrze wymawiam. W każdym razie wróciłam do niego po latach i rzeczywiście jestem bardzo z niego zadowolona. Ostatnio moimi ulubieńcami była Lavera, którą również długo stosowałam, a także Z firmy Yves Rocher ten przeciwstarzeniowy krem samoopalający i byłam z nich tam również zadowolona, ale jednak ten jest naprawdę rewelacyjny. Po pierwsze pachnie bardzo ładnie kakaowo, po drugie cena jest fantastyczna, po trzecie jest super działanie i w ogóle nie zapycha moich, mojej twarzy, także naprawdę jestem z niego zadowolona i na razie jest to mój numer jeden, ale być może, nie wykluczam, będę testowała dalej, ponieważ nie jestem stała w mych uczuciach, czy w uczuciach mych. Dobrze. I już przedostatni produkt do twarzy to jest peeling, już z tego co wiem, już jest nowa szata graficzna, ale ja jeszcze wykańczam tą w tej starej. Peeling morelowy, ultra oczyszczający do każdego rodzaju skóry z firmy Soraya. Wygląda w ten sposób i ja jestem również z niego bardzo zadowolona. Może Wam pokażę. Oj, chyba z niego jeszcze troszeczkę wody wycieka. Może Wam pokażę, jak wygląda. Nie jest to taka żelowa konsystencja, jest to konsystencja kremowa z pomarańczowymi drobinkami. Pachnie raczej nie morelowo, ale dosyć przyjemnie i świeżo i działa rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze. Te drobinki niby nie są takie nachalne i niby są delikatne i małe, ale bardzo dobrze, bardzo naprawdę dobrze radzą sobie z oczyszczaniem, ze złuszczaniem w zasadzie martwego naskórka, także jestem bardzo zadowolona z tego produktu. W ogóle myślałam na początku, bo to, ten peeling ma sto pięćdziesiąt mililitrów, w ogóle na początku myślałam, że jest to do skóry peeling po tym, po tej, po tej gramaturze, po tej wielkości, ale okazało się, że jednak jest to głównie, w zasadzie nie, nie ma tu żadnej informacji. A nie, jest! Do twarzy, szyi i dekoltu. I myślałam po prostu, że jest to do skóry, a jednak się okazało, że to tutaj do tych okolic przy twarzy. Także no, jestem bardzo zadowolona, ponieważ kosztował chyba, nie wiem, czy dziesięć czy trzynaście złotych, już nie pamiętam. W każdym razie naprawdę w stosunku do pojemności jest to mega, mega rewelacyjna cena. Dobrze, i na razie na pewno przy nim pozostanę. Może jak on mi się skończy, to kupię tą wersję, spróbuję tą wersję do skóry yy, mieszanej, czy też tłustej, już nie pamiętam. I wiem, że była jeszcze druga opcja. Yy, no ale naprawdę zostanę przy tej w ogóle serii. No i ostatni produkt to, jeżeli chodzi o moją twarz, to rzęsy również wliczały się do mojej twarzy. Używam regenerującego kremu do rzęs firmy L'Biotica, dziesięć mililitrów. Jest taki, przy okazji Wam pokażę również swatcha czy swatch na ręce. Wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. Jest to taka konsystencja woskowa. Wygląda w ten sposób. Nie ma żadnego zapachu i niby ma regenerować rzęsy. Stosuję go, ponieważ go mam, ale nie zauważyłam żadnej, żadnego zregenerowania rzęs. Bardzo dobrze u mnie, u mnie się sprawował olejek rycynowy. Na pewno jak mi się ten skończy, to kupię tym razem olej rycynowy i No i no nie wiem, no rzęsy mi nie wypadają, zarówno przy tym mi nie wypadają, jak i przy tamtym olejku rycynowym. Nie wiem, czy to jest taki must have, naprawdę nie wiem, bo nie zauważyłam różnicy między tym a niczym, jak nie, nie stosowałam nic, bo był taki okres, że nie stosowałam nic. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Dajcie czymś, dajcie, dajcie czy, dajcie znać, czy podobali Wam się y, moi kosmetyczni, w zasadzie też ulubieńcy, bo y, prócz tego kremu, który nie mogę jeszcze nazwać ulubieńcem, to pozostałe kosmetyki, które akurat używam do pielęgnacji twarzy, to są to moje ulubione produkty, także dajcie znać, czy Wam się oni podobali. No i dajcie mi znać, czy widzicie jakąś różnicę między płynem micelarnym z firmy Be Beauty, a na przykład z Biodermą. Także czekam na Wasze komentarze i proszę, jeżeli Wam się podobało, to proszę o kciuki w górę, a także proszę o, subskry- o, subs- o subskrypcję. Dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.